Dziennik koronawiary. Odcinek 48. Kochani, również dziś rozpocznijmy od słów zachęty. Czyńcie użytek ze swego zbawienia w poczuciu czci i odpowiedzialności wobec Pana. Bóg to bowiem jest sprawcą waszych pragnień i działań płynących z dobrej woli. Zbawienie to nie prezent czekający na nas gdzieś na półce w niebie, do którego dobrzy ludzie mają nadzieję trafić po śmierci. Jeśli przypadkiem tak uważasz, to czytanie pism apostoła Pawła ze zrozumieniem może być dla ciebie czymś takim jak wyjście z piwnicznych mroków na światło dnia. Zbawienie to nowy stan ze wszystkimi jego możliwościami i przywilejami, w który wprowadza nas Chrystus, gdy wkracza w nasze wnętrze. Rób użytek z tego stanu, z uwagą, odpowiedzialnie. A ponieważ w rzeczy samej to Bóg w Chrystusie jest sprawcą Twoich pragnień i posunięć, pomyśl, że każdy Twój ruch w jakiś sposób jest dotykiem Boga. Jesteście treścią moich modlitw. Do usłyszenia.